Trafiłeś we właściwe miejsce. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego rzeczy mają wagę, dlaczego niektóre cząstki są cięższe od innych lub jak wszechświat się trzyma kupy, to ten film jest właśnie dla ciebie. Wszystko wokół ciebie, twoje ciało, powietrze, gwiazdy, istnieje w takiej formie, ponieważ wszystko ma masę. Masa jest powodem, dla którego cząstki mają wagę, atomy mogą się formować, a wszechświat nie jest po prostu chaotycznym wirem energii. Bez masy nic by nie istniało w znanej nam formie. W naszym codziennym życiu spotykamy masę jako opór obiektu wobec zmiany ruchu. Określa ona, ile siły musimy użyć, aby wprawić obiekt w ruch lub go zatrzymać. Cięższy obiekt potrzebuje więcej siły, żeby go przyspieszyć, niż lżejszy. Jednak to intuicyjne rozumienie masy to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Na poziomie fundamentalnym masa jest miarą bezwładności obiektu, jego oporu wobec przyspieszenia. Ale co nadaje cząstkom ich masę? Dlaczego niektóre cząstki mają większą masę niż inne? Te pytania nurtowały fizyków od pokoleń i doprowadziły do rozwoju rewolucyjnych teorii. Jedna z najbardziej udanych teorii w fizyce, model standardowy, opisuje cząstki elementarne i siły, które rządzą naszym wszechświatem. Z powodzeniem przewidział istnienie i zachowanie wielu cząstek. Jednak model standardowy początkowo nie potrafił wyjaśnić pochodzenia samej masy. Aby zrozumieć tę fundamentalną lukę w naszej wiedzy, fizycy zaproponowali istnienie nowego pola, które przenika całą przestrzeń, pola Higgsa. Teoria głosiła, że to pole oddziałuje z cząstkami i ta interakcja nadaje im masę. Tak jak obiekty poruszające się w miodzie napotykają opór, cząstki poruszające się przez pole Higgsa zyskują masę. Ale pole Higgsa to nie tylko koncepcja teoretyczna. Jak wszystkie fundamentalne pola w fizyce, ma ono odpowiadającą mu cząstkę, bozon Higgsa. Ta cząstka, często nazywana boską cząstką ze względu na jej fundamentalną rolę we wszechświecie, była uważana za świętego grala fizyki cząstek elementarnych. Odkrycie bozonu Higgsa dostarczyłoby ostatecznego dowodu na istnienie pola Higgsa i jego rolę w nadawaniu masy innym cząstkom. To potwierdziłoby dekady pracy teoretycznej i zrewolucjonizowałoby nasze rozumienie wszechświata. Poszukiwanie bozonu Higgsa było kolosalnym przedsięwzięciem, wymagającym budowy największego i najpotężniejszego akceleratora cząstek, jaki kiedykolwiek zbudowano – wielkiego zderzacza hadronów w CERNie. Nasza historia rozpoczyna się na początku dwudziestego wieku, w okresie wielkiego fermentu i przemian w świecie fizyki.
Naukowcy zaczynali dopiero odkrywać wewnętrzną strukturę atomu, zagłębiając się w dziwny i ekscytujący świat cząstek subatomowych. Rozpoczęły się poszukiwania, by zrozumieć fundamentalne budulce materii. Na czele tej rewolucji stali tacy geniusze jak Albert Einstein, Niels Bohr i Maria Skłodowska-Curie, którzy swoimi nowatorskimi teoriami i eksperymentami położyli podwaliny pod współczesną fizykę. Odkryto, że atom, wcześniej uważany za niepodzielny, składa się z jeszcze mniejszych cząstek, elektronów krążących wokół jądra złożonego z protonów i neutronów. Aby zgłębić tajemnicę świata subatomowego, fizycy potrzebowali narzędzi o niespotykanej dotąd mocy i precyzji. Zaczęli budować akceleratory cząstek, gigantyczne maszyny zdolne do zderzania atomów z niewiarygodnymi prędkościami. Te zderzenia generowały kaskadę nowych cząstek, oferując wgląd w głąb fundamentalnych sił natury. Jeden z pierwszych przełomów nastąpił w latach trzydziestych dwudziestego wieku wraz z odkryciem mionu, cięższego kuzyna elektronu. To nieoczekiwane odkrycie sugerowało istnienie ukrytej warstwy cząstek, prawdziwego subatomowego zoo, o wiele bardziej zróżnicowanego niż się przypuszczano. Wraz ze wzrostem rozmiarów i mocy akceleratorów, tempo odkryć również przyspieszyło. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku pojawiła się lawina nowych cząstek, każda z własnymi cechami i osobliwościami. Fizycy byli zdumieni ilością i różnorodnością tych subatomowych bytów. To było jak układanie gigantycznych puzli bez znajomości końcowego obrazu. Wśród tego pozornego chaosu zaczęły wyłaniać się pewne wzorce. Fizycy zdali sobie sprawę, że te cząstki można pogrupować w rodziny na podstawie ich właściwości, podobnie jak nuty w muzyce. Doprowadziło to do powstania modelu standardowego fizyki cząstek elementarnych, teoretycznej struktury, która ma na celu ujednolicenie naszego rozumienia fundamentalnych sił i cząstek we wszechświecie. Zgodnie z modelem standardowym, cała materia składa się z dwóch podstawowych typów cząstek – kwarków i leptonów. Kwarki łączą się, tworząc protony i neutrony, które są podstawowymi budulcami jąder atomowych. Leptony obejmują znane nam cząstki, takie jak elektrony, a także ich cięższe odpowiedniki – miony i taony. Model standardowy przewidział również istnienie fundamentalnych sił, które są przenoszone przez cząstki pośredniczące. Siły te obejmują silne oddziaływania jądrowe, które wiążą kwarki, słabe oddziaływania jądrowe, odpowiedzialne za rozpad promieniotwórczy, oraz oddziaływania elektromagnetyczne, rządzące interakcjami między cząstkami naładowanymi. Model standardowy stał się triumfem fizyki teoretycznej, z powodzeniem wyjaśniając szeroki zakres obserwacji eksperymentalnych. Początkowo wszystkie cząstki w modelu standardowym uważano za bezmasowe, co przeczyło rzeczywistości.
Wtedy to Peter Higgs i kilku innych fizyków, pracując niezależnie w latach sześćdziesiątych, zaproponowało rewolucyjne rozwiązanie. Postulowali istnienie nowego pola, które przenika całą przestrzeń. Pola Higgsa. To pole, argumentowali, oddziałuje z cząstkami. I to właśnie ta interakcja nadaje im masę. Wyobraź sobie pole Higgsa jako rodzaj kosmicznego miodu. Gdy cząstki poruszają się przez to pole, napotykają opór, podobnie jak obiekty poruszające się przez miód. Im bardziej cząstka oddziałuje z polem Higgsa, tym większy opór napotyka i tym masywniejsza się staje. Ten rewolucyjny pomysł miał głębokie implikacje. Jak wszystkie fundamentalne pola w fizyce, pole Higgsa musi mieć cząstkę z nim związaną, bozon Higgsa. Znalezienie tej nieuchwytnej cząstki ostatecznie potwierdziłoby mechanizm Higgsa i jego rolę w nadawaniu masy wszystkim innym cząstkom. Polowanie na bozon Higgsa się rozpoczęło. To była długa i żmudna podróż, która trwała dekady i zaangażowała tysiące naukowców na całym świecie. Stawka była wysoka, ponieważ odkrycie bozonu Higgsa nie tylko potwierdziłoby model standardowy, ale także zrewolucjonizowałoby nasze rozumienie wszechświata i naszego w nim miejsca. Poszukiwanie bozonu Higgsa było globalnym przedsięwzięciem wymagającym bezprecedensowej współpracy i innowacji. Na czele tych naukowych poszukiwań stał CERN, Europejska Organizacja Badań Jądrowych, dom największego i najpotężniejszego akceleratora cząstek na świecie, Wielkiego Zderzacza Hadronów, L H C. Wyobraźcie sobie ogromny kompleks na granicy francusko-szwajcarskiej, mieszczący podziemny, dwudziestosiedmiokilometrowy pierścień nadprzewodzących magnesów, potężniejszych niż jakiekolwiek inne kiedykolwiek zbudowane, niczym pierścień władzy z powieści Tolkiena, ale służący zgłębianiu wiedzy, a nie mrocznej magii. Ten cud techniki, L H C, został zaprojektowany do zderzania protonów z prędkością bliską prędkości światła, odtwarzając warunki panujące tuż po wielkim wybuchu. Tysiące naukowców, inżynierów i techników z ponad stu krajów poświęciło swoją wiedzę i pasję temu ambitnemu projektowi. Prawdziwy czyn społeczny na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Reprezentowali oni nowe pokolenie odkrywców, napędzanych nienasyconą ciekawością, by odkryć tajemnice wszechświata na jego najbardziej fundamentalnym poziomie. Jak Kopernik, który wstrzymał słońce, ruszył ziemię, tak i oni poszukują odpowiedzi na najważniejsze pytania. Wielki Zderzacz Hadronów to dowód ludzkiej pomysłowości, przesuwający granice inżynierii i technologii. To prawdziwy cud współczesnej nauki. Nadprzewodzące magnesy, schłodzone do temperatur niższych niż przestrzeń kosmiczna, prowadzą dwie wiązki protonów w kolistym tunelu, przyspieszając je w przeciwnych kierunkach do prędkości bliskich prędkości światła.
To jak Formuła jeden, tylko dla cząstek. W czterech określonych punktach tego toru te wiązki protonów zderzają się czołowo, uwalniając kolosalną energię i generując deszcz cząstek subatomowych. Wyobraźcie sobie kosmiczną kolizję, ale w mikroskali. Te zderzenia, które występują miliardy razy na sekundę, są rejestrowane przez gigantyczne detektory. Każdy z tych detektorów waży tysiące ton i jest wyposażony w miliony czujników, niczym czujne oczy naukowców. Wyobraźcie sobie te detektory jako ultraszybkie kamery, zdolne do uchwycenia ulotnej egzystencji tych cząstek, które znikają w mgnieniu oka. To jak sfotografować Roberta Lewandowskiego w akcji, tyle że o wiele szybciej. Dane generowane przez te zderzenia są następnie analizowane przez globalną sieć komputerów, która poszukuje śladów enigmatycznego bozonu Higgsa, jak podczas poszukiwania skarbu w subatomowym świecie. Energia tych zderzeń protonów jest kolosalna, odtwarzając na chwilę ekstremalne warunki, jakie istniały tuż po wielkim wybuchu. W tym piekielnym tyglu fizycy mieli nadzieję stworzyć i znaleźć bozon Higgsa, fundamentalną cząstkę, która odegrała kluczową rolę w ukształtowaniu wszechświata takim, jakim go znamy. Wyzwaniem było jednak odróżnienie bozonu Higgsa od niezliczonych innych cząstek powstałych podczas zderzeń. To jak szukanie igły w stogu siana, wymagające skomplikowanych algorytmów i drobiazgowych analiz, niczym szukanie przysłowiowego ziarnka maku w beczce miodu. Nastąpiły lata gromadzenia i analizowania danych, a fizycy z całego świata z niecierpliwością czekali na wieści o odkryciu. Czekali jak na zbawienie. Presja była ogromna, ponieważ odkrycie bozonu Higgsa nie tylko potwierdziłoby model standardowy, ale także otworzyłoby nowe perspektywy dla zrozumienia wszechświata. Zupełnie jak odkrycie Ameryki dla ówczesnego świata. czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku świat nauki z niecierpliwością czekał na ogłoszenie odkrycia nowej cząstki przez naukowców z CERN-u, odpowiadającej długo poszukiwanemu bozonowi Higgsa. Podekscytowanie było namacalne. Dekady pracy teoretycznej i eksperymentalnego wysiłku osiągnęły punkt kulminacyjny w tym historycznym momencie. To było jak odkrycie świętego Grala fizyki cząstek. Niczym zdobycie korony Himalajów dla himalaistów. Dane z Wielkiego Zderzacza Hadronów, wyniki eksperymentów Atlas i C M S pokazały wyraźny pik, niepodważalny sygnał nowej cząstki o masie około stu dwudziestu pięciu gigaelektronowoltów, dokładnie w zakresie masy przewidywanym dla bozonu Higgsa. To odkrycie wywołało prawdziwą sensację w świecie nauki i poza nim, rozpalając wyobraźnię opinii publicznej i umacniając model standardowy jako najskuteczniejszą teorię fizyki cząstek elementarnych.
Prawdziwy sukces na miarę polskiego Nobla. Bozon Higgsa, który wcześniej był jedynie teoretyczną ciekawostką, stał się rzeczywistością. Ale to nie koniec historii. Wyobraźcie sobie wszechświat jako gigantyczną, pustą przestrzeń, ok? A teraz wyobraźcie sobie, że ta przestrzeń jest wypełniona rodzajem niewidzialnej mazi, kosmicznym melasem, że tak powiem. To, moi drodzy, to jest pole Higgsa. Jest wszędzie, wokół nas i, wierzcie mi, przenika nas właśnie teraz. Nie możemy go zobaczyć, nie możemy go dotknąć, ale ono istnieje i odgrywa fundamentalną rolę w kształtowaniu naszej rzeczywistości. To pole Higgsa nie tylko tam stoi i nic nie robi. Ono oddziałuje z cząstkami, rozumiecie? I to właśnie ta interakcja nadaje im masę. Wyobraźcie sobie, że próbujecie przepłynąć przez basen pełen melasy. To byłaby walka, prawda? Czulibyście opór, coś w rodzaju przyciągania. Dokładnie to samo dzieje się z cząstkami w polu Higgsa. Im bardziej oddziałują z tym polem, tym większy opór odczuwają i tym cięższe, czyli bardziej masywne się stają. To tak, jakby próbować przepchnąć kulę do kręgli przez melasę w porównaniu z małym szklanym oczkiem. Z kulą do kręgli byłoby o wiele trudniej, prawda? Dzieje się tak dlatego, że kula bardziej oddziałuje z melasem, podobnie jak bardziej masywna cząstka silniej oddziałuje z polem Higgsa. Więc to właśnie to. Pole Higgsa, ten niewidzialny kosmiczny melas, jest kluczem do zrozumienia, dlaczego rzeczy mają masę. To brakujący element układanki, którego fizycy poszukiwali od dziesięcioleci. A teraz zanurzmy się trochę głębiej w to, jak to pole Higgsa właściwie działa, dobrze? Widzicie, w świecie mechaniki kwantowej wszystko składa się z pól. Jest pole elektromagnetyczne, pole grawitacyjne i oczywiście nasz przyjaciel, pole Higgsa. Każde pole ma swoją własną cząstkę z nim powiązaną. Na przykład pole elektromagnetyczne jest związane z fotonami, cząstkami światła. I uważa się, że pole grawitacyjne jest powiązane z grawitonami, chociaż jeszcze ich nie spotkaliśmy, więc pole Higgsa nie jest inne. Ma swoją własną, specjalną cząstkę i tu właśnie pojawia się słynny bozon Higgsa. Wyobraźcie sobie bozon Higgsa jako małe zmarszczki na polu Higgsa. Kiedy cząstki oddziałują z tym polem, zasadniczo obijają się o te bozony Higgsa i to właśnie te interakcje nadają im masę. Im więcej oddziałują, tym stają się cięższe. To jak celebryta przechodzący przez zatłoczony pokój, wiecie? Niektóre gwiazdy przechodzą prosto, nie wchodząc z nikim w interakcję. Ale inne są otoczone, bombardowane przez fanów. Ledwo mogą się ruszyć. To samo dzieje się z cząstkami w polu Higgsa. Niektóre przechodzą prosto, lekkie jak piórko.
Inne zostają uwięzione, ciężkie jak gwiazda neutronowa. No więc odkrycie bozonu Higgsa było wielkim krokiem, bez dwóch zdań. Ale też postawiło przed nami mnóstwo nowych pytań, kapują, więcej pytań niż odpowiedzi tak naprawdę. Na przykład, dlaczego pole Higgsa ma taką, a nie inną intensywność? Czemu cząstki oddziałują z nim na różne sposoby? Co prowadzi do takiej ogromnej różnorodności mas? Od atomu do wszechświata, kumają? A co z ciemną materią i ciemną energią, tymi tajemniczymi składnikami, które stanowią większość wszechświata? To jak próba zrozumienia, czym jest krzyżówka psa z żabą. Czy pole Higgsa ma jakiś związek z ich istnieniem? Po prostu jeszcze nie wiemy. I to jest właśnie piękno nauki, nie? Każde odkrycie prowadzi do nowych pytań, nowych zagadek do rozwiązania, jak odcinek czterdziestolatka, ciągle coś nowego. Bozon Higgsa to dopiero początek. Wciąż tyle rzeczy o wszechświecie i fundamentalnych prawach, które nim rządzą, pozostaje dla nas tajemnicą. To dla nas jak Himalaje dla mrówki. Ale jesteśmy na tej drodze odkryć, starając się zrozumieć nasze miejsce w tym całym kosmosie. A bozon Higgsa jest jak światło w tunelu, czaicie? Wskazówką, która prowadzi nas ku nowym, naukowym horyzontom. Pole Higgsa. Bez niego i powiązanej z nim cząstki, nasz wszechświat byłby zupełnie innym miejscem. Gwiazdy, planety, a nawet ty i ja nie istnielibyśmy w takiej formie, jaką znamy. Wyobraźcie sobie, bez masy cząstki śmigałyby przez wszechświat z prędkością światła, niczym rozszalałe pszczoły na łące. Nie łączyłyby się w atomy. Nie byłoby skomplikowanego tańca molekuł. Nie istniałyby złożone struktury, które umożliwiają życie, zupełnie jak wesele bez muzyki. Pole Higgsa działa jak rodzaj kosmicznej kotwicy, nadając masę fundamentalnym blokom materii, kształtując wszechświat, w którym żyjemy, niczym rosół, który jednoczy całą rodzinę w niedzielę. Odkrycie bozonu Higgsa otworzyło nowy rozdział w fizyce, pełen ekscytujących możliwości i doniosłych konsekwencji, zupełnie jak wtedy, gdy Polska pokonała Brazylię w piłce nożnej. No i co tam, ludziska? Co myślicie o tym niesamowitym odkryciu? Jakie pytania nasuwają wam się na myśl o bozonie Higgsa i tajemnicach, które odsłania? Podzielcie się swoimi pomysłami i pytaniami w komentarzach poniżej. Kontynuujmy dyskusję i wspólnie eksplorujmy cuda wszechświata. Tak jak Kopernik, który w Toruniu badał gwiazdy, my też możemy odkrywać jego sekrety. Wszechświat czeka na swoich odkrywców, a bozon Higgsa to dopiero początek. Niczym pierwsi zdobywcy szczytów Tatr, my także możemy zdobywać nowe horyzonty wiedzy. Do zobaczenia następnym razem, bądźcie ciekawi, szukajcie i nigdy nie traćcie chęci do nauki o otaczającym was świecie.
Pamiętajcie, że nauka to nie tylko podręczniki, to także obserwacja przyrody, jak robił to sam Wajrak. Dziękuję, że wybraliście się ze mną w tę podróż przez tajemnicę bozonu Higgsa. Nie zapomnijcie polubić i udostępnić ten film, a także zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych przygód.